Nazywam się Kazimierz Janik, jestem wójtem gminy Zgorzelec od 24 lat. Bardzo dziękuję zinfo.pl za to, iż mnie nominowali na polityka roku powiatu zgorzeleckiego, jak mnie poinformowano. Muszę tutaj zaznaczyć, że jestem w posiadaniu takich wyróżnień. Byłem człowiekiem regionu zgorzeleckiego, człowiekiem województwa, a ostatnio w najnowszej edycji samorządowego menadżera roku 4 grudnia odebrałem taką nagrodę w sali kongresowej Pałacu Kultury w Warszawie. Dziękuję jeszcze raz za tę nominację i bardzo proszę, jeżeli ktoś ma ochotę, mówię to trochę na wesoło, ale taki jestem, całe życie byłem optymistą, głosujcie na mnie, warto to robić.